Miłość, tragedia, samotne macierzyństwo, a potem odrodzenie. Była żona Waldemara Goszcza zamieniła ból w napęd do działania. Dziś projektuje wnętrza dla świata, ma wierną społeczność i jest babcią na medal. Dziś Monika Goszcz, była żona nieodżałowanego Waldemara Goszcza, jest kobietą spełnioną, której życie ułożyło się na nowo. Osiągnęła sukces zawodowy, zyskała uznanie w swoim środowisku i cieszy się rolą troskliwej, oddanej babci, która dla swojej wnuczki lub wnuka potrafi poświęcić każdą chwilę. Choć los wystawił ją na niejedną próbę, zdołała odnaleźć w sobie siłę, by stawić czoła cierpieniu i zbudować stabilne, pełne ciepła życie. Dawniej znana głównie jako partnerka przystojnego aktora, dziś sama stała się inspiracją dla innych kobiet, które przeżyły stratę, ale postanowiły się nie poddawać. Kiedyś wszystko wyglądało inaczej. W latach 90. Waldemar Goszcz był jednym z najbardziej rozpoznawalnych i uwielbianych aktorów młodego pokolenia. Zdobył popularność dzięki głównej roli w serialu Adam i Ewa, w którym wcielał się w postać romantycznego mężczyzny o łagodnym spojrzeniu i silnym charakterze. Publiczność natychmiast go pokochała, zarówno kobiety, które wzdychały do jego urody, jak i mężczyźni, którzy podziwiali jego naturalny wdzięk i charyzmę. Był kimś więcej niż tylko ekranowym amantem, miał w sobie coś wyjątkowego, co sprawiało, że każdy chciał być blisko niego. Jego twarz gościła na okładkach czasopism, a media prześcigały się w publikowaniu kolejnych artykułów na jego temat. Kariera stała przed nim otworem i wszystko wskazywało na to, że to dopiero początek wielkiej drogi. W tamtym czasie związany był z Moniką Goszcz, z którą połączyła go namiętna, lecz jak się z czasem okazało, nietrwała miłość. Ich relacja była burzliwa, jak to często bywa w przypadku dwóch silnych charakterów. Jednak na początku dominowała pasja i młodzieńcza ekscytacja, która z czasem ustąpiła miejsca codziennym obowiązkom, różnicom w priorytetach i trudom życia rodzinnego. Owocem tego związku była ich córka Wiktoria, dziewczynka, która dla Waldemara stała się promieniem słońca, sensem istnienia i powodem do dumy. To właśnie w ojcowskiej roli zdawał się odnajdywać najwięcej szczęścia, a każdy uśmiech córki rozświetlał jego zmęczone oczy po godzinach spędzonych na planie zdjęciowym. Niestety, mimo starań i wspólnych chwil, ich związek nie przetrwał próby czasu. Drogi Moniki i Waldemara rozeszły się, pozostawiając za sobą wspomnienia i obowiązki związane z wychowaniem dziecka. Wydawało się, że życie Waldemara, choć skomplikowane, wciąż biegnie w stronę sukcesu. Miał urodę, która przyciągała spojrzenia, talent, który zapewniał kolejne propozycje zawodowe i córeczkę, którą kochał ponad wszystko. Los jednak bywa okrutny i nieprzewidywalny. 24 stycznia 2003 roku wydarzyło się coś, co na zawsze zmieniło życie wielu osób.
Tego zimowego dnia, w godzinach popołudniowych, Waldemar podróżował samochodem w towarzystwie Radosława Pazury oraz Filipa Siejki. Nastrój był podobno dobry, rozmowy, żarty, plany na przyszłość. Nikt nie przypuszczał, że ta podróż okaże się ostatnią. Na jednej z tras doszło do dramatycznego wypadku. Ich pojazd zderzył się czołowo z jadącym z naprzeciwka Fordem Escortem. Huk był ogłuszający, blacha zgięła się jak papier, a szyby roztrzaskały się w drobny mak. Na miejscu natychmiast pojawiły się służby ratunkowe, próbując zrobić wszystko, by ocalić uczestników zdarzenia. Jednak dla Waldemara Goszcza nie było już ratunku. Zginął na miejscu, pozostawiając w żalu córkę, byłą partnerkę, przyjaciół, kolegów z planu i rzeszę fanów, którzy nie mogli uwierzyć, że ich idol odszedł tak nagle i brutalnie wyrwany z życia. Gdy śmierć Waldemara Goszcza wstrząsnęła całą Polską, największy ból spadł na dwie najbliższe mu osoby: jego malutką córeczkę Wiktorię i byłą żonę Monikę, z którą dzielił nie tylko wspomnienia, ale również odpowiedzialność za wychowanie dziecka. To właśnie one musiały zmierzyć się z pustką, jaką pozostawił po sobie ukochany ojciec i były partner. Dla pięcioletniej dziewczynki był on bohaterem, ciepłym ramieniem, do którego można się było przytulić, kiedy świat wydawał się zbyt głośny. Dla Moniki, choć ich małżeństwo nie przetrwało próby czasu, wciąż pozostawał kimś, kto odcisnął głęboki ślad w jej życiu. Ich wspólna historia rozpoczęła się w 1997 roku, gdy stanęli przed ołtarzem, wierząc, że miłość wystarczy, by przezwyciężyć różnice i stworzyć trwały związek. Z początku wszystko wskazywało na to, że są sobie pisani. Iskra pojawiła się natychmiast, w chwili pierwszego spojrzenia, kiedy przypadkowe spotkanie przemieniło się w magnetyczne zauroczenie. Fascynacja, jaka ich połączyła, była niczym letni huragan, gorąca, gwałtowna i pełna obietnic. Jednak z biegiem czasu codzienność obnażyła rysy w ich relacji, różnice w charakterach i odmienność zainteresowań, które wcześniej wydawały się urocze i inspirujące, zaczęły przeszkadzać i ranić. On, dusza artystyczna, pełen pasji i emocji, wrażliwy i chaotyczny. Ona, bardziej uporządkowana, stąpająca twardo po ziemi, poszukująca harmonii. Z czasem stało się jasne, że choć początkowo przeciwieństwa ich przyciągnęły, to nie zdołały utrzymać ich razem. Gdy przyszło tragiczne rozstanie z życiem Waldemara, Monika nie tylko musiała poradzić sobie z bólem po stracie człowieka, który był ojcem jej dziecka, ale też stanąć samotnie na straży bezpieczeństwa i szczęścia małej Wiktorii. Był to okres szczególnie trudny. Żałoba, lęk o przyszłość, cisza po utracie, która wypełniała każdy kąt mieszkania.
Wspomnienia stawały się czasem ciężarem, czasem ukojeniem. Dziewczynka, choć jeszcze niewinna i pełna dziecięcego ciepła, szybko zrozumiała, że coś bezpowrotnie się zmieniło. Monika starała się być jednocześnie matką i ojcem, zapewniać stabilność, ale także zapełniać emocjonalną pustkę, która rosła z każdym kolejnym rokiem bez Waldemara. Dopiero po upływie lat, w 2011 roku w życiu Moniki pojawił się ktoś, kto znów rozbudził w niej wiarę w czułość i bliskość. Tomasz Kłos, znany piłkarz, stał się dla niej oparciem, towarzyszem i nowym początkiem. Wspólnie zaczęli budować życie oparte na wzajemnym zrozumieniu i wsparciu. Ich miłość zaowocowała narodzinami córki Marceliny, która wniosła do domu nową energię, promienność i nadzieję. Dla Moniki był to przełomowy moment. Znów mogła być szczęśliwa nie tylko jako matka, ale także jako kobieta, która po latach cierpienia odnalazła drogę do osobistego spełnienia. Z czasem Monika postanowiła pójść jeszcze dalej i zmierzyć się z marzeniem, które od dawna kiełkowało gdzieś głęboko w jej sercu. Zdecydowała się wkroczyć w świat designu, zaczynając skromnie od własnych projektów, a później poszerzając działalność na skalę międzynarodową. Dzisiaj jest cenioną projektantką wnętrz, której pomysły doceniane są nie tylko w Polsce, ale również we Francji, Niemczech czy Rosji. Jej estetyka odzwierciedla silny charakter i niezwykłą wrażliwość. Wnętrza, które tworzy, emanują indywidualizmem i śmiałością, a jednocześnie mają w sobie coś kojącego i domowego. Każdy projekt jest dla niej opowieścią o człowieku, miejscu, emocji. Jej sukces w branży nie był przypadkiem, lecz owocem wytrwałości, odwagi i pasji. Świadczy o tym chociażby grono ponad 20 tysięcy osób, które regularnie śledzi jej profil na jednym z popularnych portali społecznościowych. Monika nie tylko dzieli się tam zdjęciami swoich realizacji, ale także inspiracjami, które zbiera w czasie podróży, spacerów i obserwacji świata wokół. Twierdzi, że wszystko, co ją otacza, może stać się impulsem do stworzenia czegoś pięknego, czy to bruk warszawskich ulic, zabytkowe kamienice, tkaniny z południa Francji, czy nowoczesne formy wystawiane w halach targowych Mediolanu. Jej twórczość nigdy nie jest banalna. Zawsze niesie ze sobą odwagę, wyrazistość i osobisty sznyt. Choć wiele osób zna ją jako utalentowaną projektantkę i szczęśliwą partnerkę, nie każdy zdaje sobie sprawę z tego, że dziś spełnia się również w zupełnie innej roli, roli babci. Na początku 2021 roku jej starsza córka, Wiktoria, została mamą, a Monika po raz pierwszy w życiu wzięła na ręce maleńkie dziecko, które przyszło na świat jako nowe ogniwo rodzinnej historii. To doświadczenie przyniosło jej ogromną radość i jednocześnie wzruszenie. W tej chwili bowiem powróciły wspomnienia małej Wiktorii, jej pierwszych kroków, pierwszych słów i chwil, które dzieliła z nieżyjącym już ojcem dziecka. Dziś Monika Goszcz-Kłos łączy w sobie wiele ról, kobiety sukcesu, matki, partnerki i babci, i w każdej z tych ról odnajduje coś głęboko satysfakcjonującego.
Jej życie to opowieść o tym, jak można wyjść z cienia tragedii i zbudować coś pięknego, silnego i prawdziwego. O tym, że nawet po największej burzy w końcu wychodzi słońce, a każdy dzień może przynieść nowy początek.